Filozofia na rowerze, odcinek trzynasty. Koniec pewnego bloku. Bo mówiliśmy dotychczas, znaczy ja mówiłem, a czy ktoś mnie słucha, to nie wiem. Mówiłem o systemach, mówiłem o schematach, mówiłem o epokach, mówiłem o charakterach.
Mówię.
Co do charakterów jeszcze tylko dopowiem, że te modele, o których wspominałem, służą nie tyle psychologom, chociaż też, tak żeby z grubsza ustalić, z kim się ma do czynienia na przykład na terapii, ale służą głównie w biznesie, żeby sprawdzić, czy dany kandydat się nadaje na dane stanowisko, ale są na tyle e, upraszczające charakter, że żeby cokolwiek się dowiedzieć o drugim człowieku tak na serio, no to nie jest takie proste. Szczególnie, że jesteśmy wszyscy uwikłani w ten cały cykl zmian, w te nakładające się wpływy i właśnie systemy, schematy, duch, duchy epok, tanatosy, erosy. Także każdy z nas ma kompletnie inny start. Już nie będę wnikał, czy to w genach jest, czy w środowisku. Środowisko zmienia człowieka też, musi zmieniać. No taki jest mechanizm ewolucji. No i właśnie po co to wszystko, pytanie się nasuwa. Po co jesteśmy tacy różni? Nie moglibyśmy być jak rekiny na przykład, wszyscy tacy sami? Pływamy sobie, nawet jak śpimy, to pływamy, bo jakbyśmy przestali pływać, to byśmy zdechli, bo by powietrze nie przepływało przez płuca. Polujemy, trawimy, dalej pływamy. Każdy, podobno tak mówili w B B C, pan David Attenborough tak mówił, że każdy rekin ma taki sam kod genetyczny jak drugi. A że środowisko, w którym żyją, nie bardzo się różni, cuje, no to raczej one też nie są zbyt zróżnicowane charakterologicznie.
Aha, będzie materiał dzisiaj wielobarwny, będę sobie pauzował, przejeżdżając przez takie nudniejsze kawałki jak tutaj. Ok, po przejechaniu niebezpiecznego odcinka asfaltowo-ruchoulicznego wracam w teren. Jak się chce, to się znajdzie, wszędzie. Dobra, po co jesteśmy tacy różni? Po to, żeby konkurować? No nie, nie miałoby to sensu. Żeby konkurować, musielibyśmy być tacy sami, przynajmniej dobierać się w jakieś yy, zespoły takosamości, co nam próbuje się wmawiać, że to jest możliwe. Na przykład w sporcie. No można się bawić w takie rzeczy, można. Ale trzeba pamiętać, że to jest zabawa tak naprawdę. A co to jest zabawa? Zabawa to jest trening umiejętności, kompetencji życiowych tak naprawdę. Więc jak ktoś traktuje zabawę zbyt poważnie i bawi się całe życie w coś takiego, no to kompetencji życiowych, takich rozwojowych raczej sobie nie wykształci. Dobra, ale nieważne. Otóż jesteśmy różni po to, żeby współpracować. Są też zwierzęta, które współpracują. Też są zróżnicowane charakter, charakterologicznie. Nawet takie jaszczurki, zwinki polskie. W każdym razie każdy z nas ma jakieś, jak to pisało w mądrej książce, talenty. Każdy ma więcej tego, mniej tego. Różne są te profile nasze. I te profile tworzą nasz obraz, nasz kształt. Można to porównać też do, do układanki typu puzzle, że razem połączeni możemy tworzyć piękną całość. Natomiast no, niemożliwe jest, żeby różne kawałki, różne puzzle pasowały do tego samego miejsca brakującego w układance. Więc od razu widać jakby tak na poziomie metaforycznym, że rywalizacja pojęta jako cel życia kompletnie nie ma sensu. I jest to największe oszustwo systemów, które wtłaczają nas na siłę w takie ramy, każą między sobą właśnie konkurować, a czerpią z tego głównie zysk.
I taki jest, moi drodzy, sens. Ten sens życia, o którym wszyscy chcieliby się jak najszybciej dowiedzieć, bo po co marnować czas? Niektórzy nawet nie wiedzą, że się można dowiedzieć i tak po prostu żyją z rozpędu, tak jak żyli przodkowie, rodzice i tak dalej. Trochę się kręcą w kółko, no ale skoro im to nie przeszkadza. W każdym razie to, że możemy wchodzić w interakcję z innymi ludźmi, budować nowe wartości, nowe przestrzenie, to jest niezaprzeczalnie nasza misja, misja rozwoju, bo nikt się nie rozwinie sam. Nawet jak ktoś myśli, że jest sam i funkcjonując w świecie, wikła się w różne wydarzenia, spotyka na swojej drodze różnych przypadkowych ludzi, których traktuje nawet jako jakieś złe przypadki, jakieś problemy, że inni sprawiają. To są wszystko tak zwane lekcje. Lekcje, które musimy przerobić, żeby daną cechę w sobie odnaleźć i poprawić. Jeśli coś widzimy w kimś, co nam przeszkadza, zastanówmy się, czy to nie jest nasze lustrzane odbicie tak naprawdę. W tej mądrej książce też pisali o belce wokół, o drzazdze, prawda? Nie bez przyczyny. Człowiek, w ogóle nasza egzystencja w świecie jest rodzajem kreacji, ale to nie znaczy tylko, że ktoś nas wykreował, ale to, że my mamy kreować. I tylko nasz gatunek tak naprawdę jest zdolny do tworzenia sztuki, czyli do metaforyzowania jakby spostrzeżeń swoich życiowych przeżyć różnych, czy pragnień.
i wytwarzania z tego jakiejś projekcji duszy. W różnej postaci, czy to obrazów, czy to dźwięków. No, zwierzęta, mimo że są takie, które posługują się narzędziami, nawet niektóre ptaki, no to sztuki żadne zwierzę nie tworzy. Oczywiście naczelnym, jak się da pędzel, to też coś tam zaczną robić, ale to jest rodzaj bazowej komunikacji tak naprawdę, chociaż człowiek też od tego zaczął, od komunikacji. Ale ta komunikacja powodowała określone reakcje w odbiorcy i się okazało, że to jest też droga pewna, sposób przetrwania. No to muszę nagrać, bo to będzie zabawne. Ho! Pewnie się zabije. Jeszcze nie, jeszcze nie. Ja cię sunę, przejechałem. O, głupio tak trochę ryzykować, no ale czego się nie robi dla Hollywooda, nie? Tak jak było w części pierwszej. I cóż, cóż my mamy tworzyć jako ludzie? Co jest naszą jakby taką główną sztuką, głównym, może nie celem, ale o, głównym dziełem. Tego mi <laughs> słowa brakowało. No i tu też możemy się posiłkować w wytłumaczeniu tego, czy poszukiwaniu tego, w tym, co piszą pewne mądre księgi zwane świętymi, że taką siłą spajającą wszechświat jest miłość. No to co zresztą już mówiłem, Eros, Eros i Thanatos. Eros tworzy, Thanatos niszczy. Także im więcej tworzymy miłości, tym bliżej jesteśmy źródła. Natomiast kompletnie nikt nie wie, co się dzieje, jak to źródło osiągamy. Także to na dzisiaj tyle. Kolejny odcinek pewnie będzie o religiach, bo to jest ciekawy temat.